Witam Was serdecznie, z tej strony Piotr Mosio. Słuchajcie, właśnie otrzymałem e-maila z Milionerów Jutra od Andrzeja Nowińskiego i powiem Wam, że czytam to czytam i po prostu wręcz sprawiło, że wstałem po prostu z miejsca i mówię tak, po prostu to jest to, Andrzej, po prostu dałeś czadu. Słuchajcie, jeśli nie otrzymaliście tego e-maila, to kliknijcie na Milionerzy Jutra, zapiszcie się, zasubskrybujcie, zobaczcie na stronę na Facebooka Milionerzy Jutra. A powiem Wam jedną rzecz, słuchajcie, Andrzej powiedział wręcz wspaniałe słowa. Bardzo dużo z nas weszło do MonaVie, zrobiło coś z tym tematem, a być może po prostu przygasiło swoje nadzieje, przygasiło swoje, swoją aktywność. A, słuchajcie, przeczytajcie tego e-maila, to jest w zasadzie istota tego e-maila. Andrzej zadał pytanie, kto jest z nami i kto po prostu wchodzi w wizję stu diamentów, kto po prostu idzie z nami do osiągnięcia naszych, waszych celów. Jakie są twoje cele? Czy jesteś gotowy zrobić to, co potrzeba, żeby je osiągnąć? Czy po prostu kupujesz tą wizję? Pamiętam na otwarciu Polski rok temu, kiedy powiedziałem po prostu yy, potrzeba stu diamentów, kto jest po prostu z nami, kto będzie diamentem. Pamiętam, jak po prostu stała, przynajmniej około dwieście osób powstało do góry. Ja nie wiem, gdzie są ci ludzie, ale wiem, że ci z was, którzy to oglądają, dalej są i dalej, nawet jeśli troszkę zwolnili, to są gotowi po prostu uderzyć, kontratakować i zrobić to samo, i zrobić to jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz do osiągnięcia swoich celów. Andrzej powiedział rewelacyjną rzecz. Czy jesteś gotowy wstać z miejsca i złapać byka za rogi? Słuchajcie, <laughs> to jest bieg okoliczności. Dostałem e-maila i akurat patrzyłem, a tu byk za rogi. Być może nie musi być to tak dramatyczne, ale jest byk i jest człowiek, który złapał tego byka za rogi i ja po prostu pytam się was, czy wy jesteście gotowi złapać jeszcze raz byka za rogi? Czy jesteście gotowi podpisać swoje imię i nazwisko jeszcze raz na aplikacji firmy MonaVie? Być może jeszcze raz potrzebujesz zobaczyć w ogóle prezentację firmy MonaVie, ponieważ jeżeli po prostu jesteś jedną z tych osób, które mówi, ale jest ciężko i to, i to, i tamto, to być może w ogóle nie załapałeś tego tematu, co my tu tak naprawdę mamy. I być może potrzebujesz oglądnąć prezentację MonaVie jeszcze raz. Dlatego zobacz film, odkryj istotę MonaVie a, i możesz się podpisać. I moje pytanie jest, czy możesz się podpisać pod tym, czy że jesteś MonaVie. I słuchaj, jeśli zrobisz to, co potrzeba, pokażesz wystarczająco dużo razy produkt i biznes do wystarczającej liczby ludzi, to słuchaj, będziesz miał po prostu swoje cele, będziesz mógł mieć, realizować te wszystkie rzeczy, które od zawsze chciałeś realizować, a po prostu nie ma, nie może nic, nic wręcz nie może cię zatrzymać. Jedyną rzeczą, która może cię zatrzymać, to limit tego, jak daleko jesteś w stanie popatrzeć na, jak daleko jesteś w stanie popatrzeć Na firmę MonaVie, ponieważ nie ma tutaj sufitu, jak daleko jesteś gotowy pójść z firmą MonaVie? Ponieważ dalej nie ma tutaj limitu. Jedyny limit to ten, który sam w swojej głowie jesteś w stanie wyznaczyć. Także ja pytam się, kto jest z nami, kto wchodzi do tego interesu, tak żebyśmy rzeczywiście mogli dokończyć to, co zaczęliśmy i żeby was nie ominął ten pociąg. I jeszcze raz mówię po prostu, jeśli nie MonaVie, to co? Jeśli nie ty, to kto? Jeśli nie teraz, to kiedy? Pozdrawiam serdecznie.